Cześć, chciałem Cię zaprosić do zupełnie nowej formy. Właśnie skończyłem trzymiesięczny, bardzo intensywny program Skontaktowani, gdzie kontaktowaliśmy się z naszym wyższym ja, z najwyższym dostępnym dla nas potencjałem. Cały mega długi program, którego tutaj za bardzo nie będę opisywał, ale jest tam wiele, wiele rzeczy, które się wydarzyło, które odblokowały zupełnie nowe potencjały, odblokowały zupełnie nowe możliwości. Było tam wiele osób i postanowiłem, że tutaj na kanale, zamiast opowiadać o tym mniej więcej, co się tam wydarzyło, zacznę spotykać się z tymi właśnie osobami i porozmawiamy sobie, ze względu na to, że wszystkie osoby, które były w programie, są po prostu niesamowitymi duszami, które mają swoje plany, swoje misje na ten świat i mają mnóstwo wartości do przekazania także Tobie. Więc stwierdziłem, że dam możliwość Tobie usłyszeć wartości, które płyną ode mnie, ale też od innych osób, do tego, żebyśmy bardzo, bardzo mocno yy, rozszerzali społeczność ludzi zainteresowanych tymi tematami, ale też o społeczność ludzi, którzy brną cały czas do przodu do tego, żeby cała planeta wzrosła. Tutaj chcę Ci pokazać fragment pierwszej rozmowy z pierwszą osobą, a następnie będę udostępniał pełne rozmowy, które czasami będą trwać półtorej godziny, ale zobaczymy, <laughs> jak dużo osób będzie, będzie w stanie przetrwać przez całość, chociaż to jest dopasowane, więc zawsze trafia to do tych, którzy tego potrzebują. Te same półtorej godzinne albo godzinne mm, rozmowy, będę z nich wycinał pojedyncze fragmenty, które będą jednotematyczne, które będą najmocniejsze i będę je wrzucał jako osobne filmy, do tego, żeby ktoś, kto nie ma aż tyle czasu, żeby przejrzeć cały film od początku do końca, żeby wiedział, na jaki temat jest dana rozmowa i żeby zobaczył sobie ten konkretny, interesujący dla niej, dla niego fragment. Także zapraszam do pierwszej rozmowy z Kamilą. Spotykam się z Tobą jako pierwszą osobą, z którą, z którą będę nagrywał e, naszą rozmowę, więc tak e, tylko powiem pod kątem tego, że jest to spotkanie całkowicie luźne, zresztą Ty o tym wiesz.
Tak.
E, nie ma czegoś takiego, że ja będę prowadził, że będę zadawał Ci pytania i tak dalej. Chodzi o to, żeby luźno, żeby jak najbardziej to było autentyczne, to co wyjdzie, to wyjdzie.
Tak.
Ja później materiał wyedytuję i wyciągnę z tego to, co było najbardziej wartościowe. No wiem, że z niektórymi osobami mógłbym gadać pięć godzin.
<laughs> No i tak, ja też jestem gadułą straszną, także.
<laughs> Tak, więc będzie chodzić o to, znaczy wiesz, czasami można to przetestować i wrzucić cały dwugodzinny materiał i zobaczyć, może to kogoś z kimś zarezonuje. Mm, ale tak, tutaj Mm, co, co chciałem powiedzieć? W pierwszej kolejności, no to co jest najważniejsze, to to, że obydwoje właśnie skończyliśmy program Skontaktowani, to znaczy skończyliśmy. On jeszcze będzie trwał, bo, bo jeszcze będziemy się...
Skończyliśmy pierwszą część taką.
Tak, tak, tak. Można powiedzieć, że taką, no nie teoretyczną, bo to było teoretyczne, praktyczne w parach i to wszystko, a teraz po prostu będzie, o, mógłbym to nazwać, teraz będzie samodzielność.
Wszystko
I teraz zobaczymy, co z tym zrobimy, bo to jest bardzo wartościowe, że jak idziesz na jakieś szkolenie, na jakiś kurs, na jakiś warsztat, dostajesz jakieś materiały, ja o tym często mówię. Wracasz z tego kursu w poniedziałek i pijesz tą samą kawę, budzisz się o tej samej godzinie, idziesz do tej samej pracy, rozmawiasz z tymi samymi ludźmi i nic się nie zmienia. I to jest właśnie teraz nasz test. Czy w momencie, w którym przechodziliśmy przez trzy miesiące takie coś, co teraz z tym zrobimy? No i efektem jest to na przykład, że rozmawiamy.
Dokładnie. Ja to wiele razy przechodziłam, że szłam na szkolenie i byłam taka mega zainspirowana, że to jest takie wspaniałe, że teraz ja już ojejku, jak to w ogóle, nie? I później odkładałam do szuflady i, i póź-, później pamiętam, że były to na przykład takie ankiety. Jak zmieniło to twoją pracę? I się tak zastanawiam, hmm, w zasadzie to nijak. W zasadzie to, to nie wpłynęło, bo było to mega inspirujące, ale właśnie rzeczywiście jakimś elementem takim szkoleń, który chyba jest brakujący, to jest to, żeby się powtarzało, tak jak my w życiu potrzebujemy różnych powtórzeń. No całe nasze uczenie się jest o powtórzeniach, prawda? Jakby dziecko stwierdziło, że, e, nauczę o to, nauczę się chodzić, idzie na dwudniowe szkolenie, jak się nauczyć chodzić. No i ono dwa dni, ktoś mu pokazuje, patrz, tu trzeba prawą nogę w prawo, drugą nogę tak, tak ustaw miednicę, no i ono dobrze, zainspirowane, ja potrafię, super. No i później wraca i, i koniec, no to, no to tak, tak, dokładnie, więc, więc to rzeczywiście jest chyba, chyba taka nowa era, wydaje mi się, szkoleń będzie.
I wraca do wygody, tak by można to powiedzieć. Wygodnie mi na czterech, to po co?
Takich, że to, co ja widzę dużą wartość w skontaktowanych, to, że to nie była tylko wiedza, tylko praktyka i to była praktyka w obie strony. To znaczy, że to, że my doświadczaliśmy procesów, które, y, sami dawaliśmy i sami otrzymywaliśmy, często w jednej, w jednym momencie. E, I chyba każde szkolenie powinno zawierać taki proces transformacyjny, bo to jeżeli to jest tylko przekazywanie wiedzy, to ja nie wiem, czy jest sens wydawać na to pieniądze. Wiedzy teraz jest tyle, e, w internecie, w książkach i we wszystkim, ale póki to jest tylko wiedza na poziomie umysłu i nie wchodzi to głębiej, e, no to rzeczywiście niewiele to daje.
Mhm. Właśnie przypomniało mi się pierwsze szkolenie, które miałem z neurolingwistyki, właśnie takie było, że ja myślałem, że prowadzący nas czegoś nauczy i prowadzący będzie z nami pracował. A on właśnie zrobił coś takiego, że okej, teraz wy połączcie się w pary i przepracujcie to, o czym było mówione. I w tym momencie tak, po pierwsze, jeśli ja praktykuję z tobą, to wiem, jak to jest poprowadzić taką sesję, a potem ty prowadzisz ze mną i ja wiem, jak to jest być uczestnikiem takiej sesji i od razu z automatu widzę dwie strony. Wiem, co ewentualnie można poprawić, co można odciągnąć. Zainspiruję się tobą, bo ty zupełnie inaczej otwarłaś przestrzeń albo rozpoczęłaś ten proces i mimo, że i ty robiłaś na przykład regresję i ja robiłem regresję i ty robiłaś inaczej, ja robiłem inaczej, to mogę wtedy stwierdzić, ok, moja wersja jest bardziej ze mną spójna, albo wow, to co zrobiłaś mnie bardzo ze mną zarezonowało, ja też to wprowadzę u siebie. Nie? Takie w ogóle pytanie, bo chciałem się ciebie zadać, zadać tobie pytanie, jeśli to w ogóle czujesz, czy chciałabyś otworzyć przestrzeń na tą rozmowę?
No.
Bo w tym momencie byłoby to nagrane i ktoś by zobaczył, jak to wygląda otworzyć przestrzeń, bo...
Jak otworzysz przestrzeń. Ja wiesz co, czuję, że chyba bym chciała, żebyś ty bardziej otworzył.
Dziękuję.
Dziękuję. Mhm.
To jest fajne, że to zawsze jest takie spontaniczne i nie ma jakiegoś schematu, że zawsze to... Mo- że czytaj jakiś, jakiś, jakąś wytyczną. Rozmowa z Kamilą właśnie trwała półtorej godziny i pełny, pełny ten materiał ukaże się w przyszłym tygodniu, a następnie fragmenty, po to, żeby wyciąć odpowiednie elementy, będą się cyklicznie pojawiały raz na jakiś czas. Mam nadzieję, że spodoba Ci się taka forma. Możesz oczywiście napisać w komentarzach. Wiadomo, że pierwsze nagrania jest tam troszeczkę do popracowania pod kątem dźwięku, pod kątem wysokości dźwięku, odpowiedniego kadru i tak dalej, ale to się będzie z czasem rozwijać. To jest też informacja dla Ciebie. W momencie, w którym coś robisz, nie chodzi o to, żeby od samego początku wszystko było idealnie i perfekcyjne. Nie, najlepiej zacząć i w trakcie rozwijać ten projekt. Także w najbliższym czasie, w przyszłym tygodniu udostępnię całe nagranie, całą rozmowę z Kamilą, ze względu na to, że tam było mnóstwo wątków i, i regresja, i rozwój osobisty, i rozwój duchowy, i o różnych rodzajach e, robienia procesów, o procesach, gdzie wchodzi się w głębsze rzeczy i do, procesach, do procesów, które są lekkie, a mimo to dają mega, mega efekty. Umieści, umieszczę cały, cały materiał, całe te półtorej godziny rozmowy z Kamilą, a następnie cyklicznie będą się pojawiały wycięte fragmenty z osobnymi tytułami po to, żeby trafiły to też do osób, które nie mają aż tyle czasu, żeby obejrzeć całe półtorej godziny, a mimo to chciałyby skorzystać z tych materiałów. Będą się, będę też spotykał się z innymi skontaktowanymi i z innymi osobami, które są tutaj tylko i wyłącznie po to, żeby pomóc sobie i Wam do tego, żebyśmy wszyscy wzrastali, żebyśmy stworzyli zupełnie nową planetę, gdzie jest po prostu utopia. Może być coś takiego i ja w to wierzę, Ty mam nadzieję, że też w to wierzysz i idziemy w tym kierunku. Także zapraszam do komentarzy i zapraszam do oglądania materiałów, bo są mega, mega wartościowe. Nigdy nie wiesz, który fragment będzie dla Ciebie, więc zachęcam, żeby albo zobaczyć całość, albo żeby poczekać na ten fragment, który będzie zatytułowany tak, żeby rezonował z Tobą. I oglądaj tylko to, co Cię interesuje. Możesz lajkować, możesz komentować, możesz subskrybować, możesz tego nie robić. Zgodnie z algorytmem duszy wszystko dzieje się dokładnie tak, jak ma się dziać.
Do zobaczenia. Cześć.